Tę legendę pamiętają wszyscy. Wydawało się, że król Kupa opuścił Grzybowe Królestwo na zawsze. I nagle pojawił się Kupa Niszczyciel. Król Kupa powrócił jeszcze bardziej groźny niż dotychczas. Korzystając ze swoich supermocy, bracia Mario uratowali księżniczkę i pokonali złowrogich Kupalingów.
Dorwę tych braci!
Nowe przygody braci Mario. Tacilla.
Jakaż ja jestem piękna, co najmniej pięć razy piękniejsza niż byłam wczoraj.
Cutie Pie! Jeśli chlew, który zwiesz pokojem, nadal nie jest sprzątnięty, masz szlaban!
Cześć, tatku królu! Posprzątałam i...
Zero karaluchów w białej czekoladzie, zero popychania staruszek, a no i żadnych innych zabaw przez cały miesiąc!
Hm, ja nie wiem, skąd się u mnie wziął jako tata taki stary, pomarszczony worłusek. Och, no jasne, to pewne.
Co pewne?
Tata nie jest moim prawdziwym tatą. Na pewno byłam adoptowana. Jak na kupę jestem zdecydowanie zbyt piękna. Wiesz, Big Mouth, założę się, że nasz prawdziwy tata jest gwiazdą kina.
Tak, ktoś wyrafinowany, tak jak my. Chodźmy go znaleźć.
Odpuść już, Mario! Ognichy tu nie rosną! Pa, a... Padnij!
Ugh. Ognicha? Hej, dzięki mój mały! Od razu mi lepiej!
Nie na długo! Patrz! Krążownik kupy!
Do Hollywood trzeba lecieć tędy!
Nie! Ach, tędy!
Co się tu stało?
Krążownik teleportował się do prawdziwego świata!
To naprawdę kłopot. Szybciej, lecimy za nimi!
Och, założę się, że nasz filmowy tata ma swoją gwiazdę na Walk of Fame gdzieś tutaj.
Ojej! Ja! Widziałaś? Chodząca siła!
Ale przystojniak!
To nasz prawdziwy tata! Cięcie było super! Z tobą włącznie, wielki robociku!
Tato, co się stało?
Nie martw się, tato! Nasze magiczne różdżki przywrócą cię do zdrowia! Zabierzcie stamtąd te dzieciaki w śmiesznych strojach! Hej! Wyłączcie go!
Ale jazda!
Hej, nie rozumiem.
Ja to Big Mouth, a to Cutie Pie, pamiętasz? Oddałeś nas do adopcji!
Naprawdę? Moje własne dzieci.
Tak, a jeśli chcesz być miły, zrobisz z nas gwiazdy takie jak ty.
Ale najpierw samochód! Ma być wypasiony i kabriolet!
Ciągle jest za mały.
Tak! Chcemy mieć długą limuzynę!
Długą limuzynę? Taką?
Dobra, tatuś, a teraz zrób z nas już te gwiazdy filmowe.
Tak! Chcemy odcisnąć pazury w Alei Gwiazd!
I jako na ojcu spoczywa na tobie odpowiedzialność, żeby do tego doszło.
Naprawdę? Dobrze. Moje dzieci mają być szczęśliwe.
Więc tak wygląda to hollywoodzkie królestwo.
Nie czas na podziwianie widoków. Musimy znaleźć Koopalingów. Oho, a to kto?
Magilla! Pamiętasz, Mario? Oglądaliśmy go w kinie nocnym jeszcze na Brooklynie.
Lepiej mu powiedzmy, że jest niebezpieczny. Magilla!
To bracia Mario!
Wkrótce to będą bracia z Marno. <laughs> Ci straszni ludzie robili z nami straszne rzeczy, tatusiu.
O! Nie robiłem z nimi nic, na co by nie zasłużyli. Przekraczali granice i... Na szczęście mam ognichę.
Au, to boli.
Cofnij się, Magilla!
Big Mouth, musimy pomóc tacie!
O, o, skończyły mi się moce. W nogi!
O rany!
Teraz, kiedy nie ma już tych natrętów, Hollywood możemy wziąć z marszu!
Tak! Ludzie zrobią wszystko, co powie Tacilla. Wywrócimy to miasto do góry nogami.
O, <laughs> nasze własne gwiazdy w hollywoodzkiej Alei Gwiazd.
Dobra, tato, teraz twoja kolej!
Magilla i te dwa kuposzczeniaki niszczą Hollywood i nic na to nie można poradzić. Zagrożony jest cały prawdziwy świat.
Poradzimy sobie. Patrzcie!
Hej, Mario był u kosmetyczki!
Hej, to nie pora na zabawę! Mario, jesteśmy w tarapatach!
Pełno tu części ze starych filmów z potworami. Ale już niedługo, braciszku. Możemy z nich zbudować własnego potwora, zaczynając od niej.
Hej, ja ją pamiętam! Zemsta mamy Magilli, tak?
Uwielbiam rodzinne reintegracje!
Tato, nie możesz teraz spać!
Chcemy wystąpić na żywo na koncercie w Hollywood Bowl. I to zaraz!
Rany, posiadanie dzieci to straszna udręka. Dobra, dzieciaki, dajcie czadu.
I'm gonna stomp my name on the Walk of Fame, wail on my guitar.
I'm gonna stomp my name on the Walk of Fame. I'm gonna be a star.
I've got what it takes, yeah!
With the right breaks,
I'll stomp my name on the Walk of Fame.
Rock and rollin' famous teen, have it on every magazine.
I can't see my name in lights. Hollywood's gonna treat me right.
Wah, wah, koopa, coo.
Wstajemy! Och. Dobra, mamuśko Magilli, na imprezę!
Tata!
Pięknie, dzieciaki, naprawdę świetnie, bis!
Tak! Pokaż im, kto tu jest szefem! <laughs>
Nie chcecie oklaskiwać moich dzieci? Świetnie! Będziecie oklaskiwać krewetki na dnie oceanu!
Junior, mówi twoja matka. Przestań!
E, ty jesteś moją mamą?
No pewnie, że jestem, niegrzeczny chłopcze. Natychmiast odstaw tych ludzi!
E, tak, mamo. Już to robię, mamo.
No co ty, tatusiek? Masz robić, co my ci każemy!
Juniorku, czy to twoje dzieci? No dobrze, wnusie, czas na małą drzemkę.
Nie cierpimy spać!
Nie cierpimy spać!
W naszej rodzinie musicie spać każdego popołudnia, żeby odpocząć przed odrabianiem lekcji.
Nie odrabiamy lekcji!
Nie odrabiamy lekcji!
Nie cierpię, kiedy małe bachory tak mówią. Junior, albo ty nauczysz dzieci posłuchu, albo ja!
Ej, dzieciaki, tego, em, róbcie to, co mówi babcia!
Big Mouth, coś mi się tak wydaje, że to chyba nie jest nasza prawdziwa rodzina.
Tak! Są nawet go, go gorsi niż nasz dobry stary tatko król!
Szybko, z powrotem do statku! Wracajmy do domu!
Tak! Wszystko jest lepsze niż to!
Więc wcześniej byłem takim samym robotem, a teraz nie jestem?
Wow! Tak, Magillo?
A teraz zabierzemy cię do Królestwa Grzybów, gdzie będziesz pędzić cudowne nowe życie.
Gigantolandia ci się spodoba!
A czy będę musiał pilnować dawno zaginionych dzieciaków Kupa?
Nie.
Uff, w takim razie już to lubię.
Nowe przygody braci Mario. Kłopoty z drużyną.
O, o. Następnym razem, gdy księżniczka będzie szukała kogoś do przeniesienia złota do sierocińca, o, o, ja biorę sobie urlop.
Postępuj zgodnie z moim planem, Chitsy, a zdobędziemy łatwe pieniądze.
O, łatwe pieniądze? Na pewno nie te! Uciekam przed kupą!
E, tatko, skoro mowa o łatwych pieniądzach, to...
Jeśli chcesz być takim arcygeniuszem zła jak ja, zamknij się i uważaj na to, co mówię.
O, o!
Ale tatko, łatwe pieniądze są tuż o...
Wielka gęba, mały mózg. Nie zauważyłbyś worka złota, nawet gdyby ktoś go niósł przed twoim nosem.
Ej! Wybacz, tatko! Nie wszyscy możemy być tak sprytni jak ty!
A, a, bardzo chętnie już oddam te pieniądze. Milion złotych monet. Wielka odpowiedzialność.
Ciii, nie wolno się śmiać z Toada. Bez tych pieniędzy trzeba by zamknąć sierociniec. Nie mielibyście domu. Słodkich snów, Toad.
A? Ktoś ukradł spode mnie cały wór z pieniędzmi! Kupa, to drań! Tylko on jest dość podły, żeby kraść pieniądze dla sierot! Jak teraz spojrzę w oczy tym dzieciom? Będę musiał jakoś odzyskać te pieniądze. Hmm, ale jak? Czy Kupa nie wie, że istnieją śmietniki? Federacja Wrestlingu Grzybów przedstawia turniej drużynowy w wrestlingu... E, banialuki. A, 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 a. Nagroda milion złotych monet! Przecież to jest to! Więc potrzebuję tylko drużyny wrestlerów. Hmm. No, mam! Nie mogę powiedzieć księżniczce! Zbyt się wstydzę! Jesteście mi bardzo potrzebni!
Zgadzamy się, no nie, Jake? Wszystko dla mojego małego kuzynka. E? A gdzie on się podział?
Chcę zapisać swoją drużynę! Grzybowy Apasz i Jake Zgniatacz Fungi!
A?
Niedługo zgrzybiały Apacz i Jake zgnieciony z ulgą.
Powiedz tak, jak ci mówiłem, Chitsy.
Chcę zapisać swoją drużynę. Braci Młotków.
To nie jest fair, Chici! Staliśmy przed tobą!
Pokażemy im, gdzie ich miejsce.
O! Złaźcie ze mnie!
Hej, poczekajcie na turniej! To wtedy trzeba będzie z nimi zwyciężyć!
Naprawdę chcesz wygrać ten turniej, co?
Musimy wygrać! Po prostu musimy!
Ua!
<laughs> Szkoda, królu tatku. Twój plan zdobycia głównej nagrody nie będzie tak prosty, jak myślałeś. O!
Postarasz się, żeby zadziałał.
Stajesz się bardzo śpiący. Jesteś całkowicie w mojej mocy. Zrobisz dokładnie, co powiem. Nie możesz obudzić się przez następne dwa dni. Zrozumiano?
Tak. Pora wstać! Dziś wielki mecz! Masz, powąchaj tylko, to cię obudzi. Jake, pobudka! Musicie dziś wygrać cały milion złotych monet! Hej! No weźcie! No, no nie. Obudźcie się! Jak nie wygracie, wszystkie te biedne małe sieroty pójdą na ulicę! Pobudka! A! Jake, wstajemy! Musicie wygrać ten turniej!
A?
A?
Toad, rozchmurz się. To przecież tylko zwykłe zapasy. Czymże to jest w porównaniu do naprawdę ważnych spraw, jak... jak choćby wyżywienie grzybowych sierot? O co mu chodzi? Pierwszy raz go widzę w tym stanie.
Pojęcia nie mam. Pogadam z nim. Toad, wiem, że to wiele dla ciebie znaczy, ale żeby tak beczeć?
Wiesz, te pieniądze, które miałem dostarczyć do sierocińca!
Tak?
<laughs> Zasnąłem, a Kupa je ukradł! <laughs>
O nie! Lepiej powiem księżniczce.
Nie, Mario! Zaufała mi, a ja ją zawiodłem! Myślałem, że jej to wynagrodzę pieniędzmi wygranymi przez kuzynów. <laughs> Teraz wszystkie biedne sierotki będą głodować. <laughs>
Możemy to naprawić, co nie, braciszku? Kiedyś uprawialiśmy zapasy.
No, zaraz, zaraz, ale nie przeciwstawię się braciom młotkom.
Jasne, ja to zrobię za ciebie. Poznaj zamaskowanych smasherów z Mayhem.
Stop, baby, stop. Turn, baby, turn. Keep on pumping iron. Burn, baby, burn. When there's no pain, you know there is no gain. So burn, baby, baby, burn, baby, burn.
Build it up, oh yeah, trim it down.
Down, down!
Be the coolest dude around.
Stop, baby, stop. Turn, baby, turn. Keep on pumping iron. Burn, baby, burn. When there's no pain, you There is no gain. So burn, baby, baby, burn, baby, burn, burn, baby, baby, burn, baby, burn.
No ja nie wiem, czy się aby czasem nie przetrenowaliście.
Nie martw się, grzybowy kolego. Wygramy dla tych sierot całe pieniądze świata.
Kłopot tylko w tym, czy bracia Młotki o tym wiedzą.
A teraz główna atrakcja wieczoru. Bracia Młotki kontra zamaskowani smaszerzy z Mayhem.
Zamaskowani smaszerzy z Mayhem? Pierwsze słyszę.
Hej, czy to aby nie bracia Mario?
No i pięknie. Bracia Młotki zaraz zrobią z nich braci pire, a milion złotych monet będzie mój. Hehe. Idź pooszukuj, Chitsi.
Wszędzie wokół zainstalowałem już zapadnie.
No to wymyśl coś jeszcze.
Hej, kto to zrobił?
O! A! A, ładny chwyt, Kupa!
Złaź ze mnie, rurarzu, albo cię zaskarżę!
O! O!
Patrz, tatku! Oto zapadnia numer jeden!
Ten mecz jest brudniejszy niż zamek Kupa! Nigdy nie wygramy!
Ależ wygramy! Z drobną pomocą, po którą właśnie idę.
A teraz patrz na to, królu tatku! Poddajemy się?
Niedoczekanie!
Wstańcie, proszę! Pomyślcie o tych biednych małych sierotach!
Szybko! Łapcie!
Waleczne gwiazdy! Wspaniały czas, księżniczko!
<laughs> Zwycięzcami pojedynku zostali dziś...
Sam sobie walcz!
Ja?
Nie!
Nie ma mowy!
Nie ma mowy!
Aaaa!
A, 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 o.
Zwycięzcami zostali dziś zamaskowani smaszerzy z Mayhem! Z dumą przekazuję... Hej!
Mario dziękuję, Luigi dziękuję i sierotki dziękuję.
O, kolejny worek złota! Jak wspaniale! Proszę, przekaż księżniczce podwójne podziękowania za jej podwójną hojność.
Kolejny worek? Chwila, moment. Więc Kupa wcale go nie ukradł, a sieroty miały go u siebie. Więc ja wcale nie musiałem... Ach!